Hello, cześć. Dziś specjalnie coś innego i wszystko przez was. To jest wasz pomysł. Ja tylko jestem wykonawcą, potulnym wykonawcą. Otóż będę czytał literaturę. Piosenki, które znacie, które kochacie, będę czytał jako aktor, czyli na poważnie. Dzisiaj pierwszy utwór Zenka Martyniuka. Zenon Martyniuk. Przez Twe oczy zielone. Odkąd zobaczyłem ciebie, nie mogę jeść, nie mogę spać. Jak do tego doszło? Nie wiem. Miłość o sobie dała znać. Co poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest lato, a w moich myślach jesteś ty. Przez Twe oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. W mych ramionach cię ukryję, u stóp ci złożę cały świat. Serce me dla ciebie bije i czeka na twój mały znak. Jeden uśmiech twój wystarczy i moje serce gubi rytm. O twą miłość będę walczył. O miłość walczyć to nie wstyd. Przez Twe oczy, te oczy zielone oszalałem. Gwiazdy chyba twym oczom oddały cały blask. A ja serce miłości spragnione ci oddałem. <clears throat> Tak zakochać, zakochać się można tylko raz. Zenek, I love you, baby.